On ma nową kobietę. Widzisz to. Ale coś ci mówi, że to tylko teatr, że jego spojrzenia nadal uciekają w twoją stronę, że jego obecność wciąż cię dotyka, mimo że odszedł. Tarot dziś odkryje, co naprawdę czuje. I czy ta nowa to wybór, czy ucieczka. Na pierwszy rzut oka mogło się wydawać, że on ruszył dalej. Nowy związek, nowe zdjęcia, może nawet uśmiech, który wyglądał na szczery. Ale to tylko powierzchnia. Tarot pokazuje, że za tą fasadą dzieje się coś zupełnie innego. Pięć buław to pierwsza karta i nie bez powodu. Ta relacja jest pełna napięć, nieporozumień, a nawet cichych bitew, które rozgrywają się poza zasięgiem wzroku innych. Każde słowo może tam wywołać iskrę. To nie jest harmonia. To ciągła walka o przewagę, o uwagę, o kto ma rację. Nowa partnerka może próbować być lepsza od ciebie. On może próbować udowodnić, że dokonał dobrego wyboru. Ale to wszystko jest reakcją, nie autentycznym uczuciem. Odwrócony as pucharów mówi jasno, tej relacji brakuje emocjonalnej głębi. To coś, co miało wyglądać jak nowy początek, ale tak naprawdę jest tylko pustym gestem. Może jest tam fizyczność, może są wspólne zdjęcia, ale nie ma więzi. Nie ma tej nici, która kiedyś łączyła was dwoje. To relacja, która nie została zbudowana na uczuciach, tylko na potrzebie ucieczki. Czuć tu próbę zastąpienia ciebie czymś nowym, czymś świeżym. Ale pustka nie znika tylko dlatego, że ktoś nowy się pojawił. W tej relacji nie ma bliskości. Jest napięcie, są oczekiwania, jest niedopowiedzenie. I to dopiero początek tej historii. Gdy spojrzymy głębiej, odwrócone trzy miecze pokazują, że ta relacja jest cieniem tego, co on próbował stworzyć. To nie jest historia o zakochaniu, to opowieść o lęku przed samotnością. Ta karta niesie ból, który został zignorowany, zamiatany pod dywan, ale wciąż tam jest, może nawet silniejszy niż wcześniej. On nie uzdrowił ran po waszym rozstaniu. On je przykrył, a nowa osoba w jego życiu to nie nowy rozdział, to bandaż, który ma go powstrzymać przed konfrontacją z własnym sercem. I choć może wyglądać na zaangażowanego, to w środku wciąż niesie w sobie tamto rozdarcie, tamten niedomknięty rozdział. Z tobą.
Odwrócony rycerz buław dopełnia obraz. To energia impulsywna, niedojrzała, szukająca wrażeń, ale nie gotowa do budowania. On może flirtować, może próbować udowodnić, że już nie tęskni, że idzie dalej. Ale ta karta krzyczy, to pozory. Jego działania są niespójne, raz się zbliża, raz oddala. Może zniknąć na kilka dni, by później wrócić z wymówką. Nie daje bezpieczeństwa, bo sam go nie ma w sobie. Ta relacja nie daje ukojenia, ona jeszcze bardziej pogłębia chaos. Nowa partnerka może czuć się coraz bardziej zdezorientowana, a on coraz bardziej zagubiony, bo próbując uciec od ciebie, tak naprawdę ucieka od samego siebie. Ale tarot pokazuje coś więcej. To nie tylko problem jego nowej relacji. To echo tego, co działo się wcześniej. I zaraz zobaczysz, że jego ucieczka wcale nie była tak pewna, jak próbował to pokazać. Cztery miecze pokazuje jego pozorny spokój. To ta faza ciszy po burzy, ale ona nie oznacza, że wszystko się skończyło. On odsunął się, zamilkł, zniknął z twojego życia. Ale czy naprawdę odpuścił? Nie. To raczej strategia niż wycofanie. On nie zamknął tej relacji, on ją zamroził. Jakby chciał zyskać czas, jakby chciał przeczekać coś w sobie. To typowe dla kogoś, kto nie wie, jak postępować z własnymi uczuciami. Wybrał milczenie, bo nie potrafił powiedzieć nic sensownego. Ale to milczenie nie jest puste. Ono nadal coś mówi, że jego emocje nie są domknięte, a ty nadal obecna w jego myślach. I tu pojawia się diabeł. Karta potężna, mroczna, ale bardzo prawdziwa. To uzależnienie emocjonalne, obsesja, kontrola. On może sprawiać wrażenie wolnego, niezależnego, a jednak nieustannie do ciebie wraca. Może śledzić cię w mediach społecznościowych, zerkać na twoje stories, podpytywać przez znajomych, albo choćby w myślach analizować twoje decyzje. To nie jest zdrowe przywiązanie, to energia, która ciągnie w dół. On sam może tego nie rozumieć, ale zamiast pozwolić ci odejść, trzyma cię w sobie, nawet jeśli już z tobą nie rozmawia. Diabeł często pokazuje, że dwie osoby nadal są energetycznie połączone, ale nie z miłości, tylko z lęku. Lęku przed stratą, przed pustką, przed konfrontacją z prawdziwym ja, a on Wciąż karmi się twoją obecnością, nawet jeśli tylko z ukrycia. Odwrócone sześć denarów pokazuje wyraźnie, ta relacja nigdy nie była równa. On brał więcej niż dawał. Być może mówił piękne rzeczy, obiecywał więcej, dawał ci złudzenie głębokiego połączenia. Ale kiedy spojrzysz na to z dystansu, czy naprawdę tam była równowaga? To karta toksycznej wymiany. Takiej, w której jedna strona inwestuje czas, emocje, energię, a druga przypomina sobie o tobie wtedy, gdy czegoś potrzebuje. Może atencji, może wsparcia, a może po prostu pewności, że wciąż jesteś, gdy reszta świata go zawodzi. I w tym wszystkim wkracza trzy denary. To energia obserwacji, ale też próba kontroli. On nie tylko cię śledzi, on próbuje zarządzać twoją energią, tak byś myślała o nim, byś nie odcięła się do końca. Może to nawet nieświadome z jego strony, ale działa. Pojawia się, znika, zostawia ślady. Wysyła sygnały, albo przeciwnie, milczy, ale tak głęboko, że aż boli. On nie wraca z przeprosinami, ale też nie znika naprawdę. Nie buduje, ale nie pozwala budować dalej tobie. To relacja, w której jesteś emocjonalnie zablokowana. Bo on coś zabrał, ale nie oddał. Zostawił niedomknięcie. I dopóki to trwa, ty też czujesz się jak w zawieszeniu. To nie przypadek, że nie możesz o nim zapomnieć, bo on nie pozwala ci zapomnieć. Nawet jeśli nie wypowiedział ani jednego słowa. Bo choć fizycznie odszedł, coś z siebie zostawił, właśnie w tobie. Masz podobne przeczucia? Widzisz, że niby odszedł, ale ciągle coś cię z nim łączy? Napisz w komentarzu, co czujesz. Może właśnie ty dasz innym odwagę, by też się otworzyli. Odwrócone dwie denary to symbol wahania, które nie mija, a wręcz pogłębia się z czasem. Kiedy odszedł, myślał, że podejmuje decyzję. Ale to nie była decyzja, to była ucieczka. Nie z wyboru, z lęku i choć mógł wydawać się pewny siebie, nawet chłodny, w środku był rozbity. Z jednej strony pragnienie stabilizacji, z drugiej strach przed prawdziwym zaangażowaniem. Z tobą czuł coś, czego sam nie potrafił nazwać i właśnie dlatego uciekł. Odwrócone trzy puchary mówią, że próbował się znieczulić czymkolwiek, nowymi znajomościami, zabawą, powierzchownymi relacjami, może nawet kimś, kto miał zająć twoje miejsce. Ale to wszystko było chwilowe. On sam zaczął się gubić w tym, co robił. Zamiast poczucia wolności przyszło rozczarowanie, zamiast śmiechu pustka. Żadna z tych osób nie znała go naprawdę. Nikt nie widział jego słabości tak jak ty.
I choć próbował to zignorować, coraz częściej wracało pytanie, dlaczego to zostawiłem? Gdzieś w jego codzienności zaczęło brakować sensu. Ma wokół siebie ludzi, ale czuje się samotny. Odwraca wzrok od wspomnień, ale one i tak wracają. Czasem w snach, czasem w najmniejszych rzeczach. Twoje słowa, twój zapach. To, jak na niego patrzyłaś. Możliwe, że nawet nie mówi tego na głos. Może nie przyznał się nikomu, że żałuje. Ale jego milczenie krzyczy coraz głośniej. I to nie jest krzyk zwykłego rozczarowania. To krzyk serca, które tęskni za tym, co odrzuciło. Odwrócony król mieczy to jego wewnętrzna maska. Zimna, logiczna, wykalkulowana. Na zewnątrz może wyglądać, jakby wszystko miał pod kontrolą. Może wrzuca zdjęcia, może się uśmiecha. Ale to nie ty patrzysz mu w oczy, gdy te zdjęcia się kończą. A kiedy nikt nie widzi, cała ta kontrola staje się jego przekleństwem. Bo wie jedno. Zrobił coś, czego już nie da się tak łatwo cofnąć. Zamroził uczucia, które powinien był pielęgnować. Zranił osobę, która naprawdę chciała go zrozumieć. A odwrócone cztery puchary pokazuje, że nawet jeśli teraz ma wokół siebie inne możliwości, nowe szanse, coś go od nich oddziela. Czuje pustkę, bo żadna z tych relacji nie jest z tobą. Bo żadna nie znała go tak, jak ty znałaś. Każda nowa rozmowa, każdy flirt, każda próba smakuje jak rozcieńczona wersja czegoś, co już miał i stracił. To dlatego wciąż zagląda na twoje profile. To dlatego czasem pojawia się w twoich snach, bo jego energia wciąż się z tobą łączy. To nie przypadek. To echo czegoś, co nie zostało domknięte. I choć nie umie tego powiedzieć wprost, wewnętrznie już wie, nie uciekł od ciebie, tylko od samego siebie. I teraz zaczyna to rozumieć. Ale żałowanie to jedno, powiedzenie tego to drugie. A on wciąż nie wie, czy ma siłę, by to zrobić. Na pierwszy rzut oka siedem buław wygląda jak ktoś, kto trzyma dystans. Jakby zbudował wokół siebie mur, broniąc się przed wszystkim, co choćby przypomina o tobie. Może nawet masz wrażenie, że to już inny człowiek, taki, który wszystko odciął i zaczął nowe życie. Ale prawda jest inna. On się broni nie przed tobą, tylko przed uczuciem, które jeszcze nie wygasło, bo gdyby miał stanąć z tym twarzą w twarz, musiałby przyznać, jak bardzo nadal cię nosi w sobie.
Odwrócona kapłanka pokazuje, że całkowicie odciął się od swojej intuicji. Nie ufa już temu, co czuje. Wypiera emocje, zagłusza je działaniem, logiką, może nawet udaje przed samym sobą, że już wszystko zamknął. Ale intuicja nie milknie tak łatwo. Ona tylko ścisza się na tyle, by bolała z ukrycia, bo coś w nim, choć zepchnięte na margines, nadal szeptem mówi twoje imię. Nie pokazuje tego nikomu. Może nawet tobie wydaje się, że go to już nie rusza. Ale on żyje w zaprzeczeniu. Próbuje przekonać sam siebie, że jest wolny, że ruszył dalej, że wszystko, co było, już nie ma znaczenia. A jednak nocami wracają obrazy, twoje spojrzenie, wasze rozmowy, to, co mogło być. I wtedy coś się łamie, nie w tobie, lecz w nim. Bo może właśnie tam, pod tą zbroją milczenia, ukrywa się najprawdziwsze uczucie, jakie kiedykolwiek miał. Odwrócony księżyc nie pozostawia złudzeń. W nim wciąż toczy się emocjonalna walka, której nie widać na zewnątrz. Wiele rzeczy sobie wmawia, że to nie było prawdziwe, że przesadzał, że to, co między wami się działo, to tylko chwilowe uniesienie, coś, co miało się skończyć. Ale księżyc w tej pozycji to nie chłodna analiza, to chaos, zagubienie, emocjonalne zamglenie, to strach, że uczucia, które próbował wyprzeć, mogą zalać go falą, jeśli tylko przestanie je kontrolować. A mimo to Tarot zamyka ten rozkład kartą słońca. Czy może być bardziej bezpośredni sygnał? Gdzieś pod wszystkim, pod murem, chłodem i zaprzeczeniem, jest światło. Czyste, ciepłe, pozbawione gier. To uczucie, które nie potrzebuje już masek, ale ono jeszcze nie wyszło na powierzchnię. Jeszcze się w nim nie przebiło, bo on wciąż boi się spojrzeć w swoją prawdę. Prawda jest taka, że mimo wszystko ty jesteś jego bezpieczeństwem, jedyną osobą, przy której nie musiał niczego udawać. Ale dopiero teraz, kiedy cię nie ma, zaczyna to rozumieć. Bo są uczucia, które pojawiają się szybko i równie szybko znikają. Ale są też takie, które zostają w człowieku na długie lata, nawet jeśli nie mają już głosu. I on właśnie z takim uczuciem się mierzy. Jeśli ten przekaz do ciebie trafia, zostaw serce i suba. Zostań tu na dłużej. Tworzę to miejsce dla tych, którzy czują więcej. W jego sercu wciąż tli się obraz dziesięciu pucharów, wizji szczęścia, bliskości, emocjonalnego domu. Może nie mówi tego głośno, może nawet sam przed sobą to ukrywa.
Ale ty byłaś osobą, z którą przez chwilę naprawdę chciał zbudować coś trwałego. Ten obraz wraca do niego w momentach ciszy, wtedy, gdy wszystko wokół wydaje się sztuczne, a ludzie niegodni zaufania. Wspomnienie ciebie daje mu spokój, który rzadko znajduje gdzie indziej. Ale sąd ostateczny mówi o czymś więcej niż wspomnienia. To karta przebudzenia, wewnętrznego zrywu, momentu, w którym coś, co było głęboko zakopane, zaczyna się budzić. On czuje, że coś przegapił, że coś w tej relacji zostało urwane zbyt szybko. I nawet jeśli nie rozumie tego jeszcze do końca, to tarot pokazuje, że myśl o powrocie przebija się przez jego opór, tylko że to nie powrót z kwiatami i deklaracjami. To bardziej jak przebudzenie po długim śnie. Chaotyczne, niepewne, pełne lęku przed tym, co zobaczy, jeśli znów się zbliży. Bo prawda jest taka, że on nie radzi sobie z emocjonalnym brakiem. Odwrócone pięć denarów to nie tylko samotność, to samotność, która boli. On czuje się wykluczony z czegoś, co kiedyś go karmiło, ale nadal nie wie, czy ma prawo wrócić. Dlatego obserwuje, testuje, sprawdza twoje reakcje. To może być milczący like, subtelne wspomnienie, przypadkowe przejście obok twojego świata. Bo zanim przyzna się do tęsknoty, musi wiedzieć, że nie zostanie odrzucony. Ale to jeszcze nie koniec. Gdy w rozkładzie pojawia się gwiazda, to tak jakby tarot szeptał ci do ucha, to jeszcze nie koniec, jeśli tylko chcesz. Ale właśnie, czy ty jeszcze chcesz? Bo on, on być może wciąż patrzy w twoją stronę, ale nie idzie, czeka, analizuje, a czasem wręcz testuje, czy nadal stoisz w miejscu, czy może wreszcie zrobiłaś krok naprzód. I być może nawet nieświadomie wysyła sygnały, których celem nie jest powrót, ale upewnienie się, że nadal jesteś jego bezpieczną opcją. Tarot mówi, że w nim coś drgnęło. Sąd ostateczny pokazuje moment przebudzenia. Ten, w którym zaczynasz rozumieć wartość tego, co straciłeś. Ale to nie jest gwarancja działania. To sygnał, że on wie, że coś było między wami prawdziwe. Tylko wciąż nie wie, czy potrafi o to zawalczyć. A dziesięć pucharów, ta karta mówi o wizji szczęścia, o scenariuszu idealnym, Być może on widzi to szczęście z tobą. Ale wiesz, co jeszcze mówi Tarot? Że sam obraz to za mało. Potrzeba czynów, a nie tylko myślenia o tym, co mogłoby być. I w tym wszystkim jesteś ty. Ze swoją tęsknotą, cierpliwością, być może złudzeniami, ale też z mocą. Bo to już nie on wybiera. Teraz wybierasz ty. Tarot widzi możliwość, ale nie pewność. Widzi światło, ale za mgłą. I zadaje pytanie, czy warto czekać, czy czas odzyskać siebie? On może wrócić. Ale to nie musi być akt miłości. To może być akt strachu. Strachu przed samotnością, przed tym, że ty już naprawdę odeszłaś emocjonalnie. I właśnie dlatego Tarot mówi jasno. To ty zdecydujesz, czy to będzie druga szansa, czy ostatnie pożegnanie.